And I feel so cold. This house no longer feels like home.
Hejno.
Witajcie nasi kochani, chodź bardziej do przodu.
Tak. A więc witamy Was w kolejnej wymianie, tym razem z L P S T V.
E, to jest D L P S T V. D L P S T V.
Tak, dokładnie.
D L, dobra.
No to leć po paczkę, szybko, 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 szybko.
A tu jest kamera. O, już przyjechał. O, o! Nagrywanie czas zacząć.
Otwieramy.
Nagrywanie czas zacząć. A już zaczęłyśmy. Boże, ile? O, jak fajnie spadło! Ups. Jaki słodki misio!
Liścik. Jak my lubimy czytać wasze listy. Na zdrowie. Masz, czytaj.
Dziękuję. Dobrze. A więc tak.
A ja to poukładam trochę.
E, hej Koko, co tam u was? Jak szkoła? Mam nadzieję, że spoko. E, napisz.
Ja też.
E, dziękuję ci za tą wymianę i za petki. W paczce masz L P S Coli, e, L P S Shorthair, e, tabl, tab, tab, nie, tu.
Tab... Czekaj, gdzie to piszę? E, tableta.
Tablet,
Tablet, no.
czy, czy to co tam jest? E, L P S Miś list, który czytacie, rysunek.
Nie wiem.
E, tasiemka z napisem, nie wysyłałam akcesorii, nie wysyłałam kokarka mojej roboty. E, mam nadzieję, że zado-, zadowolony z wymianki, bo ja bardzo i sorry za moje pismo. Nie, nie wiem, o czym pisać, więc papatki. Dziękuję za wymianę. P S. Petki mają prośbę. Wystąpią w waszych serialach. Buziaki. The L P S T V. E, brzydko rysuję, wiem, napiszcie.
Wystąpią. Jak fajnie te L P S T V napisałaś.
No, fajnie.
Ja też lubię tym charakterem pisać.
Plus The Coconut L P S.
Równa się?
Trzy kropki. No, kropki. Ej, mamy napisać! Ej, czekaj, czekaj, bo to też tutaj znalazłam, tutaj też tak piszę. Wow, ale no bo to są trzy takie kropki i chyba mamy tu coś dopisać, bo to jest napiszcie. E, równa się... A nie wiem, co tu mamy napisać. Chwila zastanowienia. Równa się... Zaraz wracamy. Już mniej więcej wymyśliłyśmy. No, tylko teraz to napiszę. Równa się... Przyjaciele, prze, przepraszamy cię bardzo, ale my nie, miały, nie, ma, nie mamy nawet pomysłu, co tu można napisać. Mm, no. No więc tak mniej więcej o.
A więc dziękujemy bardzo za te petki, więc był tutaj Coli, e, taki kotek i misio.
E, Coli, misiek, koteł, list, naszyjnik taki kokardka. Fajny misio.
Tutaj taki coli. I koteł.
I kotek. No, fajne rzęsy.
Mhm. Czekaj, czekaj, czekaj.
Takie jak ona.
Podobno do tego.
No, też mi się tak skojarzyło. Oczy ma takie same.
No.
Tylko trochę ciemniejsze. O. No. Eee.
No właśnie, więc to na tyle.
A więc dziękujemy ci bardzo za wymianę.
Jak coś to w, jak coś to w opisie piszę, co tam, gdybyście chcieli się wymienić.
Tak. No, więc jak chcesz się z nami wymienić, napisz do nas na Skype'ie lub na, no, na Skype'ie.
Na Skype. Na Skype, a nie w komentarzu.
Nie w komentarzu, nie, bo potem na przykład nie da ci się odpowiedzieć albo coś, albo nie masz filmów i nie mogę do ciebie napisać. Tak, więc to na tyle i dziękujemy The L P S T V za wymianę. No.
Bo było bardzo miło się wymieniać się.
Tak, no, to papatki.
Pa, pa.